Cześć, tu Przemek Chojecki, a to jest odcinek o tym, dlaczego odszedłem z nauki, czy ogólnie z akademii. E, swoją karierę akademicką zacząłem właściwie jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku. dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące jedenasty to były lata, kiedy zrobiłem magisterkę na École Polytechnique. E, potem od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące czternastego doktorat, e, na Uniwersytecie Pierre i Marie Curie, e, także w Paryżu, École Polytechnique także w Paryżu, więc to miałem pięcioletnie, pięcioletni okres w Paryżu, a potem przez dwa lata robiłem, e, postdoka i byłem, e, i, i, i byłem wykładowcą na Uniwersytecie w Oksfordzie, czter-, dwa tysiące czternasty, dwa tysiące szesnasty i potem jeszcze po powrocie do Polski, e, przez trzy lata byłem w Polskiej Akademii Nauk jako adiunkt, e, gdzie miałem też funkcję związaną z badaniami, e, i głównie te badania prowadziłem. W większości przez całą moją karierę akademicką głównie skupiałem się na badaniach, mniej na dydaktyce, mniej na, na, na edukacji studentów, bo też, e, mniej dydaktykę, mniej dydaktykę zawsze lubiłem, więc wolałem skupić się na badaniach. E, na szczęście ten wybór zawsze miałem. Nie każdy ma ten wybór, szczególnie w Polsce, gdzie na doktoratach ludzie często robią, e, dużo dydaktyki i mają znacznie mniej czasu na badania. Ale to jest zupełnie inny wątek. W tym wątku chciałem powiedzieć, dlaczego, e, dlaczego ostatecznie z nauki odszedłem i co, co mnie skłoniło do tego, żeby przejść, e, z nauki do biznesu, e, czy ogólnie do tworzenia kontentu na YouTubie, czy robienia różnych innych ciekawych rzeczy, ale nie związanych z nauką. E, I dla mnie jest kilka, takich kilka punktów, które, które były szczególnie istotne. To przede wszystkim fakt, że, e, w nauce, a zajmowałem się nauką bardzo abstrakcyjną, e, czyli programem Langlandsa, takim połączeniem pomiędzy teorią liczb, teorią reprezentacji i geometrią algebraiczną. E, Ta, ta grupa ludzi, z którymi miałem na co dzień do czynienia, była dość mała. Na, pewnie na całym świecie to jest między dwieście a trzysta, e, osób, wliczając w to ludzi na doktoratach, którzy zajmują się dziedziną. E, wobec tego jest naprawdę małe grono ludzi, małe grono znajomych i, e, też nie dzieje się w samym, e, w samej działce aż tak dużo. Mimo tego, że, e, działka jest super popularna, było wielu medalistów Fieldsa, czyli ekwiwalent Nagrody Nobla, e, w matematyce, medal Fields. Wiele medalistów Fieldsa było w tej, w tej działce, jest ona bardzo istotna dla rozwoju samej matematyki. E, wiele ludzi z czy to Harvard, Oxford, czy inne topowe uczelnie na świecie zajmowało się, zajmowało się i zajmuje się dalej tą działką. E, to jednak miałem takie poczucie, że, e, jest to super jako pewna gra intelektualna, ale w dłuższym terminie nie widzę siebie za czterdzieści lat robiącego tego, te same rzeczy. E, I też spora część, e, z tego, dlaczego chciałem odejść z nauki, jest związana z moim charakterem, gdzie, e, potrzebowałem znacznie szybszych feedback loop-, loopów, czyli szukałem tego, że jeżeli coś się dzieje, typu na przykład wypuszczę jakiś e, naukowy paper, to dostanę na przykład szybko odpowiedzi, co się podobało, co nie. Ogólnie dużym problemem jest to, że tego feedbacku właściwie w nauce nie ma. Być może jest trochę, e, jeżeli się mówi na seminariach, jeżeli się jeździ na konferencji, to wtedy to jest jedyny moment, kiedy można z innymi matematykami porozmawiać. Tak to matematyka jest raczej dalej zajęciem dość jednoosobowym, chociaż to też się zmienia, na, zmienia się na lepsze. Rzeczywiście są większe grupy badawcze prowadzących, prowadzących całe, całe, całe grupy i robiących badania. Tego jeszcze nie było, kiedy, kiedy ja robiłem badania, dopiero się zaczynało. Dla mnie to było tyle, o tyle istotne, że rzeczywiście ta, ta praca na co dzień to było czytanie paperów innych matematyków, myślenie i całość działa się też dość wolno. To znaczy, że szczególnie w takiej działce jak program Langlandsa, posiadanie jednej, dwóch, trzech publikacji w skali roku to już jest dość dużo. Szczególnie, że te publikacje mają tendencję do tego, żeby mieć kilkadziesiąt, czy czasami już teraz powyżej setki stron, dość skomplikowanych manipulacji na symbolach, na, na symbolach algebraicznych. Wobec tego oczekiwałem, że szybciej będę w stanie dostawać ten feedback od innych osób, niż to było w rzeczywistości. I w, samym, w samej akademii jest mało prowadzenia. Tutaj w tle widzicie ten artykuł Has the Great Resignation Hit Academia? Jednym, jednym z problemów, który jest poruszany w tym tekście w Nature, który zresztą polecam, jest to, że jest mało planowania kariery, mało rozmów o samej karierze per se. W obrębie sam, w akademii bardziej o tym, o, o problemach matematycznych, o tym, co, co w samej nauce się dzieje. I przez to, że ten światek jest taki mały, jest też wiele różnych toksycznych sytuacji. Ja akurat nigdy na takie nie trafiłem, akurat moja działka była, myślę, pod tym względem dość dobra, ale myślę, że tych rzeczy i z tego, co słyszałem od znajomych, jest więcej, im bardziej jest się w świecie związanym z naukami humanistycznymi, gdzie osiągnięcia związane na przykład z dowodem y, jakiegoś twierdzenia nie są tak oczywiste. O ile y, matematyka, fizyka są dość łatwe do zrozumienia, czy udało się udowodnić świetne twierdzenie, czy nie, i czy ta praca ma wartość, czy nie. Tak w przypadku nauk humanistycznych jest to bardziej związane z jakąś modą, czy z tym, czy jesteśmy w jakiejś koterii, która wspiera nasze badania i granty. W matematyce do jakiegoś stopnia też tak jest, bo też są mody, też są tematy, które są popularniejsze i które nie są. To jednak tutaj nie był problem. Dalej, więc z jednej strony największym problemem dla mnie było to, że małe środowisko, ciągle te same osoby, bardzo taka hermetyczna, ezoteryczna część matematyki, co do jakiegoś stopnia było super, ale potem miałem ochotę jakby wychodzić dalej i szerzej i to niestety już było dość skomplikowane.
Inną z rzeczy jest to, że sam system grantowy na uczelni, to jest dość szerokie, jest już niestety dość nieprzyjemny, bo w szczególności dla młodszych naukowców, o ile do doktoratu jest dużo możliwości, te doktoraty można robić właściwie gdziekolwiek, jest dużo środków na, na doktorantów, tak ten okres postdokowy aż do znalezienia stałej pozycji gdzieś na uczelni jest ogólnie dość skomplikowany i w większości wiąże się z tym, że trzeba latać po całym świecie, żeby prowadzić badania w, w dobrych miejscach pod, wraz z ciekawymi osobami i to zdo-, ciągłe zdobywanie środków, ciągłe występowanie o granty wiąże się z tym, że jesteś do, jest też dość du-, duży stres, bo jesteśmy rozliczani raz na powiedzmy dwa trzy lata, więc ktoś może pomyśleć, że to wiąże się z tym, że okej, to będziemy mogli bimbać przez rok i potem coś zrobić, ale problem polega na tym, że większość matematyków jest bardzo odpowiedzialna i to bardziej powoduje, że pracują po osiemdziesiąt sto godzin tygodniowo, co jest stresujące, bo rzeczywiście trzeba mieć rezultaty, które są nowe, oryginalne i potem te rezultaty publikować. Pisanie prac też jest, bywa dość, dość bolesne, bo ciągłe poprawki, potem jeżeli się wysyła to do publikacji jakiejś, to sam proces publikowania to jest przynajmniej kilka miesięcy, ale bardziej pół roku, rok, do na przykład dwóch, trzech lat, bo też się zdarzają takie sytuacje, więc tu jest pewna niewiadoma, która do jakiegoś stopnia nie zależy od tego, jak dobrze i jak dobrymi matematykami jesteśmy. Więc to, to jest zresztą kolejny problem e, nauki, że system grantowy e, powoduje, że dużo ludzi też konkuruje o e, tą jedną wspólną pulę, jest dużo konkurencji e, i jest to dość ciekawe pewnie na początku, gdy tych, tych środków jest więcej, ale potem właśnie tak jak mówiłem, jakby ta, ta piramida się zwęża, tych pozycji jest znacznie mniej, więc de facto konkuruje się o coraz mniejsze pieniądze z, e, a, a, a tak naprawdę tej pracy jest znacznie, znacznie, znacznie więcej. Więc ja w pewnym momencie poczułem takie zmęczenie tym, tą, tą konkurencją, poczułem też zmęczenie samym tematem, gdzie dużo było już technicznych rezultatów, ale nie miałem ochoty na wchodzenie w ko-, jakby bardzo głęboko w kolejne prace po sto dwieście stron i, i czytanie tego, czytanie tego nocami, więc chciałem wyjść na coś, co daje szybciej rezultaty, jest większy feedback loop, ludzie są bardziej otwarci i de facto przejście do biznesu z tej perspektywy po tych kilku latach teraz było zdecydowanie jedną z najlepszych decyzji ever, jaką miałem, dlatego że jestem zadowolony z tego, że mogę pracować z ludźmi, z którymi chcę, na warunkach, na których chcę też, bo, bo jako przedsiębiorca, jako, jako osoba robiąca rzeczy kreatywne samemu, mogę de facto wybierać, z kim pracuję, jak pracuję, w jakich godzinach, nad czym pracuję. To mi trochę zajęło, żeby dojść do tej pozycji, ale w tym momencie jest to rzeczywiście idealne.
Bo dalej pracuję dużo, ale pracuję rzeczywiście nad rzeczami, nad którymi chcę pracować. Podczas gdy w nauce jest tak, że o ile tematy sobie do jakiegoś stopnia wybieram, to jakby to nie jest tak, że każdy temat, który jak wybiorę, to jakby są różne szczegóły, nad którymi trzeba popracować, które nie są do końca przyjemne. I o ile w biznesie też tak jest, to, to w biznesie te rzeczy trwają znacznie krócej niż w nauce, gdzie powiedzmy nad jakimiś szczegółami męczymy się pół roku, rok albo więcej i też nic z tego może nie wyjść. Więc ja rzeczywiście szukałem rzeczy, gdzie mogę robić ciekawe rzeczy, dalej być, mieć różne wyzwania intelektualne i dlatego potem swoje kroki skierowałem do, do data science, machine learningu, bo tam dalej trzeba operować jakąś matematyką, dalej są różne problemy techniczne, ale jest ta, ten aspekt praktyczny, że rzeczywiście dane dostajemy z prawdziwego świata i możemy zastanawiać się nad problemami, które mają rzeczywiście realne przełożenie. I też w ten sposób trafiłem na YouTube'a, zacząłem pisać tekst na Medium, żeby mieć większe, większą ekspozycję na, na praktyczne problemy i myślenie w kategoriach matematycznych o rzeczach z prawdziwego świata. Więc dla mnie to było dość istotne. Więc to tyle, jeżeli chodzi o większość moich powodów, czyli do jakiegoś stopnia była to chęć zmiany, bo nie wyobrażałem sobie tej kariery jako kariery na czterdzieści lat. Z drugiej strony chęć większego wpływu na świat i tego, żeby feedback loop był znacznie szybszy, co, co wymagało tego, żeby więcej ludzi było zainteresowanych danym tematem i żeby robić rzeczy, które są bliżej praktycznego świata. I o, i z mojej strony chyba to tyle, jeżeli chodzi o e, dlaczego odszedłem z nauki. Dalej uwielbiam naukę, bo to jeszcze chciałem takie kilka słów na koniec. Dalej czytam pracę moich znajomych, chociaż z tej perspektywy, że już nie muszę rozumieć każdego szczegółu, ale mniej więcej czy to nagłówki, czy jakby niektóre dowody matematyczne, które mi się podobają. Więc to jest super, bo dalej mogę śledzić kariery moich znajomych, patrzeć, co robią i to jest fajne jako osoba z boku, która tylko przychodzi po te zagadki, zagadki intelektualne, nie potrzebuje tego całe, całego systemu związanego z grantami, czy z tego, że od tego, czy coś zrozumiem, czy coś rozwiążę, zależy, czy e, zarobię i będę miał, e, co, będę miał pensję na kolejny miesiąc, czy nie. E, w dużym skrócie. Więc to do jakiegoś stopnia też odjęło dużo stresu z zajmowania się samą nauką. E, oczywiście jest tak, że pewnie jak się prze, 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 przejdzie ten pierwszy kawałek, e, który zajmuje pewnie między pięć a dziesięć lat, czyli dostaje się pozycję na stałe jako profesor, to sporo stresu odchodzi, bo wtedy y, możemy rzeczywiście mieć stałą, stałą pozycję, czyli rzeczywiście dożywotnią, nielimitowaną pozycję na jakiejś uczelni czy w instytucie badawczym, chociaż wtedy dochodzą pewnie w większości inne rzeczy typu uczestniczenie w komisjach, uczestniczenie w różnych pracach badawczych, czy, czy uczestniczenie w ocenianiu innych prac matematycznych. I ta, ta praca administracyjna też była czymś, do czego chciałem być jak najdalej, bo nigdy nie rozumiem, bo ta część, ta praca administracyjna też nie jest płatna. W szczególności jest dużo takiego e, dawania w dobrej wierze e, e, różnym publikacjom naukowym, które de facto sprzedają to za pieniądze potem do bibliotek czy do tych samych instytutów, na których e, pracują matematycy. Sami matematycy nic z tego nie mają, czyli jakby publikowanie, recenzowanie prac, które są wysyłane do publikacji, jest totalnie bezpłatne i, i de facto nic, nic nie wnosi z perspektywy osoby, która tą pracę recenzuje. Też dlatego ten proces jest tak długi i są tutaj różne obciążenia. Okej, to tyle. Być może będzie druga część. Chciałem nagrać pierwsze myśli związane z tym, dlaczego odszedłem z nauki, bo było kilka takich pytań i kilku moich znajomych pytało przez ostatnie lata. Pewnie do tego tematu będę wracał. Jednym z popularniejszych filmów na moim kanale jest czy warto iść na doktorat i dalej uważam, że warto iść na doktorat, jeżeli się jest zorientowanym na konkretnie na bardzo na jedną dziedzinę i chce się ją głębiej poznać. Plus doktoraty rzeczywiście nawet bez zostawania na uczelni przydają się potem w biznesie, więc nawet jeżeli nie chcecie skończyć na uczelni, doktoraty warto zrobić. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.